Konik polny Kazia i jego rodzina. Był sobie konik polny. Na imię miał Kazia. No, oczywiście powiedzą dzieci, jak można nazwać konika polnego inaczej niż Kazia? Mało prawdopodobne, że są ludzie, który, którzy nie słyszeli skrzeczenia konika polnego i nie widzieli tego owada. Wszyscy potrafią go odróżnić spośród innych mieszkańców zielonej roślinności. Ten owad nosi urocze imię – konik polny, a na wschodzie Polski mówią na niego mały kowal. A nasz skoczek ma takie imię, bo jest kowalem. Tak, dokładnie kowal swojego szczęścia. To poważna sprawa, ale bardzo interesująca. Najważniejsze, czego potrzebuje kowal do swego szczęścia, to na pewno zgadniecie. Dobrze. Uśmiech. Uśmiech to gwarancja dobrego nastroju. Gdy nie masz humoru, po prostu zacznij się uśmiechać. Tak, dokładnie. I co zobaczysz w odpowiedzi? Jeśli oczywiście nie jesteś sam w pokoju albo nie patrzysz teraz na siebie w lustro. Znajdziesz uśmiech w odpowiedzi i nastrój zacznie się poprawiać. I oto już dwóch towarzyszy jest radosnych. I to cudowne. To magia. Nasz skoczek zawsze starał się uśmiechać. No przecież wiecie, jak wyglądają skoczki. Lekko spłaszczone z boków ciało, głowa z dużymi oczami i aż sześć nóżek. Zresztą przednie nogi owad używa do chodzenia, a te długie tylne do skakania. Są muskularne, silne i pozwalają na skakanie na bardzo duże odległości. Taki skoczek nasz, taki skoczek nasz Kazia. Im dłuższe są wąsy skoczka, tym ważniej, tym ważniejsza jest jego pozycja wśród krewnych. Niektóre skoczki mają nawet dwie pary skrzydeł. Druga para służy do ochrony głównych skrzydeł podczas lata, lotu.
Ciekawe jest to, że skoczki różnych gatunków brzęczą. Jednak w większości przypadków brzęczeniem zajmują się samce. Oto bowiem główne skrzydła, dzięki którym owad lata, są pokryte z góry twardymi nakrywkami. Jedna nakrywka ma strukturę jak klejnot, a druga rezonator. Wibrując swoim muzycznym instrumentem, mistrz Kazia napełnia całe otoczenie dźwiękiem, który jest charakterystyczny tylko dla skoczów, skoczków tego gatunku. Inny gatunek będzie miał inną siłę dźwięku, tonację, głośność i nawet melodię. To jak różne języki różnych narodów na kuli ziemskiej. Owad ma ochraniające ubarwienie, co oznacza, że skoczek będzie koloru otaczającego środowiska. Dlatego można spotkać zarówno zielone skoczki, jak i szare oraz w różnych odcieniach brązu, a nawet w paski i plamki. Najciekawsze jest to, że skoczkowi nie przydzielono uszu na głowie. Dlatego są one umieszczone na goleni przednich nóg. Wyobrażacie sobie? Tam są równie, również różne rodzaje, rodzaje błon, które pełnią funkcję bębenków. Tak więc nogi tego sportowca są cenne podwójnie. Pewien skoczek mieszkał w ciepłym miejscu. Bardzo lubił żyć, skakać i brzęczeć. Miał wielu przyjaciół i krewnych. Było bardzo wesoło. Skoczek postanowił profesjonalnie zająć się brzęczeniem. Oglądał w skoczkowej telewizji, jak zachwycająco brzęczeli jego krewni. Słynny kuzyn tenor brzęczacz i brzęczarka kuzyn, Kuznerat Kukus. Tak, Kazia zamarzył, aby stać się znanym brzęczaczem. Występować w telewizji, aby mama była z niego dumna. Zwrócił się do profesjonalistów o pomoc. Znalazł nauczyciela śpiewu i Kazia codziennie ćwiczył. Oczywiście, drogie dzieci, to nie jest łatwa praca.
Ale gdy zajmujesz się swoją ulubioną działalnością, masz marzenie i wiesz, do czego dążysz, nie ma żadnych przeszkód. Ustalasz plan dnia i wszystko się udaje. Zarówno treningi, jak i zajęcia, i pomoc mamie w domu, i zajęcia swoją ulubioną działalnością, i sport dla dobrej kondycji. Wszystko się to łączy. Naszemu Kazi na początku nie było łatwo, ale potem się wkręcił, zaczęło mu wychodzić z każdym razem lepiej i lepiej. I oto nadszedł ten dzień, gdy zaproszono go do śpiewania na Kazia Wizji. To taki konkurs dla skoczków. Najlep- najlepszy brzęczacz zdobywa pierwsze miejsce. Kazia założył swój nowy mucholot, który ukochana mama podarowała mu na urodziny. Bardzo się denerwował. Ale przyjechała rodzina, aby wesprzeć artystę w trakcie występu. Młodemu talentowi wszystko wydawało się teraz znacznie łatwiejsze. Wszystko ci się uda, drogi synku. Uwielbiam cię, powiedziała mama. Jesteś bardzo utalentowany i masz wyjątkowe brzęczenie. Nigdy czegoś takiego nie słyszałam, wspierała starsza siostra. Jesteś moim najlepszym bratem. Zawsze mnie uczysz wierzyć w siebie i nigdy się nie poddawać. Wierzę w ciebie, powiedział młodszy braciszek. Jesteś prawdziwym mężczyzną, naszym synem. Wszystko się uda, zapewniał tata. Cała rodzina była zdenerwowana, jakby to oni mieli wyjść na scenę, a nie Kazia. A jemu było bardzo miło, że troszczą się o niego w taki sposób. Teraz trzeba brzęczeć idealnie i wszystko będzie w porządku, pomyślał Kazia. Zapowiedzieli Kazię. Wyszedł na scenę. Jego nogi były jak z waty. Wydawało się, że Kazia zaraz straci przytomność, ale zaczęła grać muzyka. I Kazia zaczął brzęczeć. Rozległy się boskie dźwięki. Wszyscy obecni zamarli, słuchając tego zachwycającego brzęczenia. Przez minutę po występie panowała pełna cisza w sali. A potem nagle fala oklasków przerodziła się w owacje rozbrzmiewające wszędzie. Mama Kazi płakała z radości. Nawet tata się wzruszył.
Brat i siostra skakali z radości. Wszyscy byli szczęśliwi. I co myślicie, drogie dzieci? Czy Kazia zdobył pierwsze miejsce? Tak. Oczywiście musiał się postarać, ale to był łaskawy trud utalentowanego artysty. Wniosek. Podążajcie za swoimi marzeniami i realizujcie je dla własnego dobra i dla dobra świata. Ciąg dalszy nastąpi.